Snus jest woreczkiem, który zawiera po prostu tytoń. Snus jest używany zamiast palenia papierosów, ale jest on dopuszczony do obrotu tylko i wyłącznie w Szwecji. Nie można go sprzedawać nigdzie indziej, w żadnym innym kraju Unii Europejskiej. I to był taki warunek wynegocjowany przez Szwecję, ponieważ obywatele Szwecji byli przyzwyczajeni do stosowania tych woreczków nikotynowych, ale zawierających tytoń, czyli właśnie snusa. Natomiast w całej Unii Europejskiej, no czy prawie całej Unii Europejskiej, stosowane są tak zwane nicotine pouches, czyli to są woreczki nikotynowe zawierające farmakopealnie czystą nikotynę. Czyli tam one praktycznie nie mają nic wspólnego z tytoniem ani z toksynami zawartymi w tytoniu. Minister zdrowia powinien być bardzo zadowolony, że ci, którzy palą papierosy zwykłe, przechodzą na formy mniej szkodliwe, czyli tak zwane THR, Tobacco Harm Reduction. Wiemy, że papierosy zwykłe są najbardziej szkodliwe. Tam jest najwięcej tych substancji toksycznych pochodzących od tytoniu. Jeśli mniej szkodliwe, przejdziemy na formy mniej szkodliwe, jakimi są podgrzewacze tytoniu, tam podgrzewanie tego tytoniu zachodzi w znacznie mniejszej temperaturze, mniej jest tych toksyn. Jeszcze mniej jest w i-papierosach, w systemach zamkniętych, natomiast najmniej oczywiście jest w woreczkach nikotynowych zawierających nikotynę. Nam powinno zależeć, a przede wszystkim ministrowi zdrowia powinno zależeć, żeby palacze przestali palić papierosy zwykłe, żeby przechodzili na formy mniej szkodliwe. Sugeruję poszukiwać optimum regulacji, tak żeby nie tylko chronić młodych ludzi przed inicjacją nikotynową, ale również żeby skłaniać palaczy papierosów, żeby przechodzili na formy mniej szkodliwe bądź w ogóle rzucali palenie. Nie będą wtedy chorować na zawały serca, nie będą chorować na raka płuc, nie będą mieli POChP. Tak jak to się stało właśnie w Szwecji. Szwedzi stosują ten bardziej szkodliwy, można powiedzieć, tytoń w saszetkach, który nazywa się snus, a i tak osiągnęli fantastyczne rezultaty, jeśli chodzi o zdrowie publiczne i walkę z nikotynizmem. Ja życzę naszym politykom, żeby dzięki woreczkom nikotynowym czy innym alternatywnym formom, które zastępują najbardziej szkodliwe palenie papierosów, żeby osiągnęli takie efekty, jakie osiągnęli Szwedzi.